Jacek Brzeski, pora na komentarz rynkowy, czyli Artyści Rynków Express. W dzisiejszym odcinku Łukasz Wardyn, Maciej Leścio z C M C Markets. Witajcie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dziś rozmawiamy o jednej z ważniejszych spółek na giełdzie papierów wartościowych w Warszawie, o spółce C D Projekt. Łukaszu, przyglądamy się sytuacji technicznej na wykresie tej właśnie spółki. No a zmienność jest naprawdę duża. Od dwustu złotych, od ponad dwustu złotych do jakichś stu osiemdziesięciu złotych za sztukę przechodzimy w bardzo krótkim czasie, bo na przykład w środę szesnastego czerwca C D Projekt potaniał o sześć i pół procent, a w czwartek siedemnastego czerwca spada o kolejnych kilka procent.
Zmienność jest spora, ale jednak są to cały czas jeszcze odbicia typowe dla bessy, czyli, czyli bardzo krótkie i w momencie, gdy dochodzimy do ważnego poziomu oporu, nie mówię, że dochodzimy idealnie do niego, ale naruszamy go, jesteśmy w tych, okre- w tych okolicach, no to, no to wtedy jest, kończy się, kończy się popyt, inwestorzy szybko na wyścigi już wtedy realizują zyski, więc no to, to są cały czas odbicia jednak, jednak w bessie, chociaż przez ostatnie tygodnie jednak ten, ten kurs się konsolidował trochę dłużej i to, to pewnie jest jakaś nadzieja, nadzieja dla byków, ale no pamiętajmy o tym, że trend jest cały czas wyraźnie spadkowy. Nawet takie nas, nastroje, które są, są, są typowe dla bessy. Tak jak wcześniej rynek wykorzystywał każdą plotkę, każda, każdy potencjał nawet dobrej wiadomości był pretekstem do tego, żeby kupować, wychodzić wyżej. Tak teraz każda informacja, która nie jest jednoznacznie dobra, jest, jest powodem do sprzedaży, więc no to, to cały czas jest rynek, rynek bessy. Dla optymistów no to niewątpliwie trzeba zaliczyć fakt, że ten dominująca linia trendu spadkowego została przebita. To jest, to jest pierwsza kwestia. No i, i, i to jest ta konsolidacja, z którą mamy do czynienia w, w ostatnim czasie. Ona też między innymi w, to, w tę konsolidację wpisują się zakupy, zakupy insidera, więc, no więc to są jakieś, jakieś neutralne przynajmniej wreszcie dla kursu, dla kursu informacje, ale no bessa ma to do tego, że może, może trwać dłużej. Ostatnie wsparcie, które jest, ostatnie wsparcie to jest ten dołek, z którym mieliśmy do czynienia, poniżej jest poziom sto dwadzieścia pięć złotych Wypłaszczyło się, ale trzeba lepiej uznać, że cały czas jeszcze jesteśmy w bessie.
To teraz, Maćku, o czynnikach, które wpływają na notowania C D Projekt. Łukasz mówił o wiadomościach w ostatnim czasie, dobrych czy nie do końca dobrych. No, pewnie taką wyraźnie i jednoznacznie dobrą wiadomością dla inwestorów była in-, informacja, że gra Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem została przywrócona do sklepu PlayStation.
Tak, no potencjalnie to jest powód właśnie tych wzrostów z ostatnich dni, tak, tak dynamicznych właśnie. Wcześniej wiązano z tym nadzieje duże, że wkrótce to wróci, no okazało się, że dwudziestego pierwszego czerwca ta gra ma wrócić, no ale w ogóle oczywiście większość kwestii związanych z spółką C D Projekt w tym momencie kręci się wokół gry Cyberpunk, ale zwróćmy uwagę, że w tym momencie, patrząc na cenę, już teraz oczywiście po tym wzroście nieco, nieco jesteśmy wyżej, ale spółka niemalże doszła do poziomu, z którego startowała trzy lata temu ta cyberpunkowa euforia, więc tak jakby inwestorzy no trochę już wymazali, zapomnieli o tym, tak, tak można by to traktować. Oczywiście e, trzeba pamiętać o tym, że Cyberpunk jako produkt dobry, tak, być może wypuszczony za wcześnie, on jeszcze będzie spółce przynosił zyski. Natomiast w tej chwili, no, patrząc na statystyki różnych serwisów, jak choćby właśnie serwis Steam, gdzie zarówno oceny spadają, ale spada też ilość gra-, graczy, którzy grają w tę grę. W tym momencie takie dzienne szczyty, jeżeli chodzi o ilość, liczbę grających graczy, to jest około szesnaście tysięcy, a tak dla porównania takie gry rekordowe, te najpopularniejsze z tego top trzy, mają około milion graczy, tak? Tak więc to zupełnie jest inna skala. Też gigantyczne były nadzieje oczywiście w samym grudniu, wtedy też zresztą same zyski w, w tym grudniu były największe z, i przy, przychody ze sprzedaży gry Cyberpunk, natomiast no, jest oczywiście nadzieja, że wraz z rozwojem konsol nowej generacji to też, też będzie wracało. No ale jeszcze taki temat, który mm, na pewno na co trzeba zwracać uwagę, bo są takie trochę sprzeczne informacje. Z jednej strony mamy informację o tym, że główny udziałowiec kupuje spory pakiet akcji jeszcze przed publikacją wyników, a teraz mamy z drugiej strony, patrząc na rejestr krótkiej sprzedaży K N F-u, mamy rekordowe wartości pozycji krótkich, pięciu, pięć funduszy jest zaangażowane w tym momencie w pozycje krótkie. Oczywiście mówimy tylko o tym, co jest w rejestrze, tak, czyli o wartościach powyżej pół procenta. No ale tak tak dużych nie było, więc dlaczego te fundusze się angażują tak bardzo, tak? Oczywiście tutaj też trzeba oczywiście patrzeć na to przez pryzmat tego, co kryje się za funduszami, bo to niekoniecznie musi być takie stricte nastawienie spekulacyjnie funduszy, ale często pamiętajmy, że tego typu instytucje zabezpieczają dla różnych innych, choćby dla brokerów C F D, zabezpieczają pozycje, także tutaj to, to, to nie jest takie zero-jedynkowe, natomiast fakt jest faktem, że, że tych pozycji jest wyjątkowo dużo. No i to, to też, też powoduje, że w dalszym ciągu, dopóki nie będą te pozycje, te największe, krótkie, domykane, to może nie dojść do takiego większego wybicia. No w tym momencie no, rynek faktycznie w tej euforii osiągnął poziomy powyżej dwustu złotych ze sporym jeszcze zapasem. Natomiast no, w tym momencie mamy tak naprawdę już przez dwie ostatnie sesje istotne wymazywanie tych wzrostów. Tak? Więc no, cały czas jednak obowiązuje ten scenariusz, że gra Cyberpunk jest dobra i będzie przynosiła przychody, ale jeszcze na to musimy poczekać.
To Łukaszu, teraz jeszcze spójrzmy na całą branżę gamingową w Polsce. Jak patrzymy na wykres W I G Games na warszawskim parkiecie, no to przez ostatni rok on bardzo mocno spuścił z tonu, ale tu oczywiście udział C D Projektu w tych spadkach jest bardzo duży.
Tak, ale, ale mimo wszystko cała branża pokazała wyniki albo takie, jak oczekiwał rynek, albo gorsze. Niewiele było zaskakująco dobrych wyników oraz jakichś obiecujących, obiecujących prognoz. I to, to myślę jest problem. I to widać, to widać po wycenie, bo jeżeli W I G Games, cena zysk mamy w tym momencie w okolicach dwudziestu trzech, no C D R jest jeszcze niżej, to jest na, na tego typu, na tego typu branżę na naprawdę niski poziom. To oznacza według mnie, że inwestorzy już nie widzą tak dobrych, tak dobrych perspektyw dla branży. I teraz każda, każda z tych głównych spółek na polskiej giełdzie, a mamy już ich mnóstwo spółek, spółek, spółek gamingowych, ma, ma różne historie. No, no C D, C D Projekt tutaj wiemy, no głównie to jest kwestia tego e, cyberpunka, o, o której mówimy. E, natomiast e, no, no Playway to są zupełnie gry o innym budżecie, ale inwestorzy nie widzą tutaj takiej, takiej, takiej perspektywy na poprawę. I ostatnie, ostatnie wyniki mogły być nawet rozczarowaniem. Kurs generalnie przez ostatnie dwanaście miesięcy jest na, na podobnym, na podobnym poziomie. Ten Square Games, którym za-, zachwycano się, no mamy rozczarowanie wynikami za ostatni okres. Inwestorzy oczekiwali zdecydowanie, zdecydowanie więcej.
People Can Fly, tutaj akurat to, o czym mówiono miesiące temu i przed, przed debiutem, to, że to jest właśnie inny model działania, że są gorsze perspektywy na właśnie zwielokrotnienie zysków, akurat w tym momencie ten stabilny model generowania przychodów i zysków no, będzie sprzymierzeńcem, więc różnie, różnie to wygląda. To już nie jest, co, co chcę podkreślić, że to już nie jest ten moment, gdzie gdy spółka gamingowa się pojawia, od razu jest zapewniony sukces, jeżeli chodzi o wzrost kursów. Inwestorzy bacznie już się przyglądają każdej spółce, każdej spółce z osobna, natomiast no, summa summarum cały czas mamy spadki. W przypadku C D Projekt możemy powiedzieć właśnie, że to jest już ewidentna bessa, tam wszystkie zniesienia ważne Fibonacciego zostały złamane, a w przypadku Big Games nie. Mamy bardzo głęboką korektę o ponad jedną trzecią, ale nie można powiedzieć, że, że to jest bessa, tylko bardzo, bardzo głęboka korekta. No ona związana jest z tym, że po prostu bardziej normalne podejście mają inwestorzy na naszej giełdzie do tego sektora.
Głęboka korekta w branży gamingowej w Polsce. A co się dzieje w tej samej branży na świecie, Maćku?
Cały czas jest całkiem dobrze. No tutaj ostatni rok był przecież rekordowym rokiem dla większości spółek gamingowych, no i w Polsce również, no ale tutaj patrząc na te największe spółki z tej branży, no warto spojrzeć na Stany Zjednoczone. Tutaj w C M C Markets mamy notowany taki koszyk producentów gier, on bardzo dobrze odzwierciedla całą branżę. No jeżeli sobie spojrzymy na wykres, no to jesteśmy w tym momencie i tak w okolicach historycznych szczytów, no od pewnego czasu rynek porusza się w takiej konsolidacji, więc widać, że tutaj już ta, ta siła wzrostu no nieco, nieco przygasła, ale cały czas oczywiście rynek ma się dobrze. Nawet porównując ostatnie pięć lat, branża urosła o praktycznie sto procent. Jeszcze w dwa tysiące piętnastym roku wyceniano branżę gamingową w Stanach Zjednoczonych na około trzydzieści trzy miliardy dolarów. Szacuje się, że w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku będzie ona warta około sześćdziesiąt pięć miliardów złotych, nieco mniej niż w dwa tysiące dwudziestym. No właśnie ten dwa tysiące dwudziesty był rokiem rekordowym. No ale oczywiście można mieć tak pewnego rodzaju obawy, że ten silny wzrost, który był spowodowany, no wiemy czym, pandemią, lockdownem w Ludzie zamknięci w domach szukali rozrywek, więc oczywiście ten, ten sektor gier się dzięki temu rozrastał. No teraz to zapewne może trochę przystopować. No więc no tutaj są takie obawy, że to że faktycznie już nie będzie aż tak imponujących wzrostów w latach kolejnych, więc jeszcze ten dwa tysiące dwudziesty pierwszy według prognoz ma się całkiem dobrze. Kolejne lata mogą już nie być aż tak obfite. Nawet tutaj wczoraj, tu mamy na, na świeżo informacje ze spółki Roblox, która publikowała wyniki. Mówię o tej spółce dlatego, że to jest taki debiutant w Stanach Zjednoczonych, jeden z istotniejszych, jeżeli chodzi o rynek gier. No wprawdzie to są takie gry, bardziej platforma taka dla, do gier głównie dla dzieci i młodzieży, ale już zanotowano miesiąc do miesiąca spadek o ponad jeden procent, mocny zawód tak naprawdę względem oczekiwań, no i mamy jednodniowy spadek po wynikach o około osiem procent, także no to, to pokazuje, że, że inwestorzy jednak patrzą tutaj na te wyniki i będą oczywiście obserwować również wyniki tych największych, tak, czy tutaj w, między innymi Take-Two, Activision, Electronic Arts, to są składowe koszyka właśnie tego producentów gier, ale jeszcze mówiąc o tym koszyku, bo tutaj też warto zwrócić uwagę, że to nie jest koszyk, który skupia tylko i wyłącznie producentów stricte gier, ale również spółki powiązane ogólnie z branżą, bo tam w, w jego skład wchodzi również Microsoft, no, który tworzy sam, sam gry, ale jest Alphabet, czyli Google, jest Apple, jest Nvidia, tak, która tutaj też sobie doskonale radziła dzięki produkcji chipsetów graficznych. Także no, to, to jakby sprawia, że ten koszyk nam nieco się tutaj zakrzywia sam stricte sektor gamingowy, natomiast sam sektor gier w dalszym ciągu w Stanach jest na, na wysokim poziomie.
O branży gamingowej na świecie i w Polsce, a zwłaszcza o spółce C D Projekt mówili Maciej Leściosz, Łukasz Wardyn, C M C Markets. Dziękuję Wam bardzo.
Dziękuję.
To byli Artyści Rynków Express. Inne komentarze ekonomiczne na kanale YouTube C M C Markets Polska. Jacek Brzeski, dziękuję bardzo. Do zobaczenia.